Witam na kolejnym filmie z serii e, Okręty do Victory at Sea. Przedstawiłem Wam dotąd cztery floty. E, U S Navy, czyli flotę Stanów Zjednoczonych, e, cesarską flotę Japonii oraz e, w trzecim filmie przedstawiłem Wam moje zaczątki flot brytyjskiej Royal Navy oraz niemieckiej Kriegsmarine. Oczywiście wszystkie floty są do okresu drugiej wojny światowej i wszystkie okręty są w skali jeden do tysiąca ośmiuset. Bo takie są wymogi gry. Dzisiaj chcę przedstawić najbardziej kolorową flotę, jaką możecie zrobić w tej grze, mianowicie flotę włoską Regia Marina. Zaczniemy od lotniskowców. Co prawda żadnego z nich nie ukończono i żaden z nich nie, nie, nie brał udziału w działaniach wojennych. I do tego stopnia ich nie ukończono, że są różne e, poglądy na temat, jak one ostatecznie miały wyglądać. To, co Wam pokazuję, to są jakby moje, e, moje przemyślenia odnośnie tych lotniskowców, e, jak ja je sobie wyobrażam. Tak, są, są po prostu e, wykonane w sposób, no, według najlepszych, naj, naj, najdokładniejszych dokumentów, jakie znalazłem w internecie. No, są to modele całkowicie od podstaw robione przeze mnie. Tu mamy tak, Aquilę oraz Spadniewo. Przepraszam, Spadwiero. Drugi okręt. One były bliźniaczymi jednostkami, chociaż w zasadzie troszkę się różniły, jeżeli chodzi, miały się różnić, jeżeli chodzi o szczegóły wykonania. Nawet już opracowano e, dla nich specjalne samoloty Reggiane, tak, które były myśliwcami, które próbowano przystosować do ataków torpedowych. Bardzo ciekawy, ciekawa koncepcja. Co prawda też inne państwa prowadziły takie działania, mianowicie Focke-Wulfy, samoloty myśliwskie podstawowe niemieckie też miały być przystosowane do ataków torpedowych. Brytyjczycy też próbowali robić takie konstrukcje. No to, to jest ciekawe, bo to z-, łączy ze sobą zalety myśliwca i samolotu takiego uderzeniowego, szturmowego, tak? Torpedowego. Torpedy, torpedy w drugiej wojnie światowej były jeszcze jedną z najgroźniejszych broni, tak? W tej grze Victory at Sea są, są zabójcze. I warto mieć takie, takie, e, taką broń na składzie, tak, w swoich armiach. Dobrze, to są lotniskowce. Nie będę się rozwodził, postanowiłem zrobić troszkę krótsze filmy. Po prostu będę wyjmował z pudełka i pokazywał Wam kolejne modele, jakie mam do tej floty. Kolejna klasa, jaką zrobiłem, jest to klasa pancerników Littorio, naj-, najnowocześniejszych. Troszkę Z, zmniejszymy obraz. Przepraszam, nie w tą stronę. O, dobrze. Żeby tam się wszystkie zmieściły. Tak, mamy tak. Ja jeszcze wy, wyjaśnię. Robiłem okręty, jakie powstały, jakie planowano, żeby powstały i jakie tylko planowano, tak? <laughs> Których w ogóle nawet nie zaczęto. Żeby ta flota była jak największa, żeby mieć jak największy wybór, jak największą liczbę punktów. Vittorio Veneto z, z, z klasy Littorio. Drugi jest Impero. Trzeci, trzeci to jest oczywiście Littorio. Tak biorę na chybił trafił z pudełka, nie, nie układałem tego sobie. W związku z tym e, sam nie wiem, które. No niestety troszkę nam się skleiły. Roma ostatni. Ostatni z okrętów z tej klasy. Zrobiłem cztery pancerniki tego typu. E, zostawimy jeden dla poglądu, jaka to jest wielkość. Romę zostawimy, reszta idzie na poczekam. Tak. I są to największe okręty liniowe, jakie, jakie mogą wystąpić we flocie włoskiej w grze Victory at Sea. Włosi mieli cały szereg pancerników, czy też okrętów liniowych z pierwszej wojny światowej, które niemałym nakładem pracy przebudowano w latach międzywojennych. A no, natomiast no, nie, nie byli w stanie ich powiększyć, tak? No, one pozostały małe po prostu. Teraz zobaczymy, co tu mamy. To są ciężkie krążowniki. To są chyba te pancerniki. Teraz będzie widać jakaś różnica wielkości. O Boże. No właśnie, latający okręt. Przygotuję sobie. Dobrze. Klasa Andrea Doria. Pierwszy. Tutaj drugi. Pierwszy jest e, oczywiście. Pierwszy jest Andrea Doria z tej klasie, a drugi jest e, e, Duilio. Klasa Andrea Doria. Widać, widać jaka jest różnica wielkości pomiędzy klasą Littorio a klasą Andrea Doria. A może niech płyną w jednym kierunku, będzie łatwiej pokazać, pokazać różnicę ich wielkości. Dobrze. Klasa Conte di Cavour.
Też niezbyt duże. Pierwszy jest Conte di Cavour, oczywiście. Drugi jest Leonardo da Vinci. Jeden z nich to w ogóle nie został przebudowany, bo zatonął w dwudziestym którymś roku w, w drodze do, do, do stoczni remontowej. <laughs> No i Giulio Cesare, tak? Nie pamiętam który, chyba ten Leonardo da Vinci w ogóle nigdy nie powstał. No ale ja go zrobiłem, tak? Dobrze, mamy, mamy mniejsze pancerniki. Teraz weźmiemy krążowniki ciężkie. A nie, jeszcze, jeszcze mam lotniskowiec jeden. Jeszcze jest jeden lotniskowiec, też robiony przeze mnie od podstaw. W zasadzie to jest, y, y, to jest okręt transportujący wodnosamoloty. Giuseppe y, Airagian, już nie pamiętam co to jest. No, jakiś Giuseppe. E, <laughs> Zobacz, tak wygląda włoski lotniskowiec, który nie jest największy, tak? A tak wygląda ten, właściwie to jest taki tender do transportu wodnosamolotów, tak? W zasadzie mały okręt przebudowany z jakiegoś handlowca. No ale zawsze, zawsze jest to jakieś wsparcie lotnicze. Dobrze. Krążowniki ciężkie. Też, też jest cała seria, ich różne klasy. Tu jest klasa Condottieri. Pierwszy. Dobrze. Condottieri. Który to jest pierwszy? Condottieri oczywiście są najwięksi dowódcy. Condottieri, najwięksi dowódcy tam powiedzmy od czternastego wieku w historii Włoch. Tu mamy Alberto da Giussano. Tu mamy tak, z klasy Condottieri. Armando Diaz. To pewnie jakieś wojny włoskie, tak? Chociaż nie wiem. Raimondo Montecuccoli. Klasa Condottieri cały czas. Sięgamy do drugiego pudełka. Gdzie mamy to? Mamy całkiem sporo innych klas, tak? Muszę odsiać. Eugenio di Savoia. Eugeniusz Sabaudzki.
Giovanni delle y, Bande Nere. O, Jan, y, który miał czarną bandę, tak? Czarny, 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 czarny oddział, tak? To też taki najemnik z, z szesnastowieczny. Um, Luigi Cadorna. Też wszystko klasa Condottieri. One troszkę się różnią między sobą. Natomiast w tej skali to jest bardzo słabo widoczne i raczej tylko w opisach trzeba szukać tych różnic, bo one czasami są dosyć istotne. Marzio Attendolo, też klasa Condottieri. Duca d'Aosta, czyli książę Osty. Co my tu jeszcze mamy? Bartolomeo Colleoni. No prawie Corleoni, tak? Jak, jak, jak bohater Ojca Chrzestnego, tak? Z Corleoni byli. Ja troszkę nie wymawiam R, także musicie sobie doczytać niestety. Dobrze, ile, ma, ile mamy tych? dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. To mamy prawdopodobnie ostatni z klasy Condottieri. E, nie, to kto jest Trento. Dobrze, na razie jest dziewięć. Już nie pamiętam, ile ich było. Tu jeszcze jakiś jest duży. Zara. Tak, to mam dziewięć y, krążowników klasy Condottieri. Widzimy, jak różnią się wielkością w porównaniu z, z pancernikiem, czy tam z okrętem liniowym Littorio. Są dużo mniejsze. One były gorzej uzbrojone, gorzej opancerzone, ale były szybkie. To było ich cechą, cechą szczególną. No i to bardzo ładnie można wykorzystać podczas gry. Jedziemy. Jedziemy na bok. Potem Wam pokażę rzut z lotu ptaka na całą flotę włoską, którą mam. Dobrze. Mam dwa krążowniki klasy Trento. To były silnie opancerzone krążowniki. Jak na Włochów oczywiście, tak? Bo jak porówna się z innymi nacjami, to wcale takie super nie były. No i dla, dla e, zobrazowania, jak się prezentują przy Littorio. Dwa klasy Trento, oczywiście Trieste i Trento prawdopodobnie. Tak, Trento. Teraz mamy trzy klasy, krążowniki klasy Zara. Zaczniemy od Zara. Yy, Fiume.
Pola i Gorizia. Cztery krążowniki klasy Zara. Widać, jak to się, jak to się ma, jeżeli chodzi o wielkość w stosunku do okrętu liniowego Littorio. Dobrze, odkładamy na bok. E, I został nam jeszcze taki krążownik, który w zasadzie był klasy Trento, ale on był wzmocniony, czy tam, już nie pamiętam, jaka różnica była, i to jest oddzielna podklasa Bolzano. Zresztą też w, w, czasami zdarza się, że, że, że te krążowniki są też inaczej nazywane, inaczej klasyfikowane, bo to zależy od, właśnie od autora, tak? Dobrze, co my dalej mamy? Mamy lekkie krążowniki. Klasa Capitano Romano, czyli to są wybitni dowódcy e, włoscy, właściwie rzymscy, tak? E, starożytni, chociaż tam były też chyba wyjątki. I mamy tak. Scipione Africano. A w ogóle jako ciekawostkę muszę wam powiedzieć, że te krążowniki klasy Capitano Romano podczas drugiej wojny światowej klasyfikowane jako lekkie krążowniki, czy tam szybkie krążowniki, po drugiej wojnie światowej zostały sklasyfikowane w, w ramach NATO jako niszczyciele. I to były bodajże pierwsze, e, na pewno włoskie pierwsze, ale jedne z pierwszych w NATO niszczycieli wyposażonych w broń rakietową. E, czy mamy Scypiona Afrykańskiego, Caio Mario, Caio Mario, nie wiem, czy to jest chyba Mariusz po prostu, tak? Wybitny dowódca rzymski. Ottawiano Augusto, Ottawian August. Proszę, też mam trochę bałagan. Dobra. Ulpio Trajano, czyli Trajan. Co my tu mamy? Nie, to są niszczyciele. Niszczyciele. No dobrze, tu mamy całe pudełko kapitana Romano. Oczywiście zrobiłem chyba wszystkie, te, które były skończone i te, które nie zdążyli skończyć. Widać, że to one są dużo mniejsze niż okręt liniowy. W zasadzie to jest taki powiększony niszczyciel. A tak jak powiedziałem, po drugiej wojnie światowej spadły do klasy niszczycieli. Claudio Tibero, czyli Tyberiusz Klaudiusz, tak? Cesarz rzymski.
Tyberiusz tak zwany. E, Vispiano Agrippa. Agryppa, ten, który pod akcją dowodził e, wojskami Oktawiana Augusta. Pompeo Magno, Pompeusz Wielki. Co my tu jeszcze dalej mamy? Claudio Druso, Claudius Drusus. Cornelio Silla, czyli Sulla, tak zwany dyktator rzymski, który walczył z Mariuszem, który go pokonał. Attilo Regolo. Czyli co? Attila? Nie wiem, trzeba sprawdzić, <laughs> już nie pamiętam. Paolo Emilio. Attila nie był przecież dowódcą rzymskim, tak? Znaczy chyba służył przez jakiś czas Rzymowi jako sprzymierzeniec, ale generalnie nie był. Dobrze. Giulio Germanico, czyli Germanik. I to jest klasa Capitano Romano. Ile ich mam? dwa, cztery, sześć, dwa, cztery, sześć. dwanaście sztuk, czyli cała, wszystkie chyba z tej klasy zrobiłem. Dobrze. Odstawiamy na bok. No, zaczyna miejsca brakować na stole. Nie wiedziałem, że jak tak dużo zrobiłem, bo to one są w osobnych pudełkach. Potem ciężko. Już nie będę pokazywał, czym się różnicy wielkości, bo wiadomo, że wszystkie następne będą e, mniejsze, dużo mniejsze. Zostały co? Zostały niszczyciele. W niszczycielach mamy klasę Soldati. Już nie będę czytał nazw, każda z nich ma... E, no, mo- mogę poczytać e, przykładowe. Askari, no wiadomo, Askarysi, e, sprzymierzeńcy włoscy z, z Afryki, tak? Welici, Welite. No to wiadomo, lekka piechota w Legionie Rzymskim. Eee, Squadrista. Artiliere. Squadrista to nie wiem, co to jest, to jest yy, squadrista chyba lotnik, tak? Artiliere to artyleria, artylerzysta. Yy, Geniere, czyli pewnie yy, saper. Aczkolwiek mogę się mylić. Yy, co my tu jeszcze mamy? Corsaro.
Yy, mitra, mitragliere, czyli pewnie ten, co strzela z karabinu maszynowego. Hmm. Granatiere, ten, co rzuca granatami. Grenadier. Yy, Corazziere, czyli pancerniak. Carabiniere, no, karabinierzy włoscy to jest taka policja w zasadzie. Aczkolwiek karabinierzy byli też, to byli oddziały wyborcze, grenadierzy, którzy byli w lekkiej piechocie w czasach napoleońskich. Legionario, czyli e, legionista, tylko nie wiem, czy chodzi o legiony rzymskie, czy legion, legiony faszystowskie. E, no na pewno może jedne i drugie, tak. Mm. Camicia nera, czyli co, czarne koszule, tak? To, no to są legiony faszystowskie. Camicia nera. O, tu jeszcze jakiś został. O, przepraszam, ruszyłem. Ruszyłem tym. Hmm. Alpino, czyli Alpini, czyli włoska piechota górska. Mussolini był Alpino podczas pierwszej wojny światowej. Lanciere, czyli lancierzy, łani włoscy. Eee, Fuciliere, fizylierzy, czyli lekka piechota. Hmm. Bombardiere, czyli też jakiś rodzaj artylerzystów. Carrista, to chyba kierowcy, tak? Czy może jakieś samochody pancerne, tak? I bersagliere, tak? Lekka piechota. Tradycyjna włoska lekka piechota. Co jeszcze mamy? Mamy jeszcze jedno pudełko zostało. Aviere. Nie wiem, co to jest aviere. Może lotnicy? E, Carducci. To też trudno mi powiedzieć w tym momencie. O, tu mam niestety na ciemnym tle. Alfieri. Też nie mam zielonego pojęcia, co to jest. E, nie wiem, czy pamiętacie, ale w Kriegsmarine jest jeden z tych <laughs> niszczycieli, ponieważ Niemcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przejęli część floty, floty włoskiej i nawet ją z powodzeniem użytkowali. Co prawda był koniec wojny, już Kriegsmarine nie poszalało.
A to jest inna klasa, to jest jakaś klasa Oriani. To są jakieś inne mm, niszczyciele włoskie, te trzy. To jest klasa Oriani. Aha, i tu są chyba jakieś ważne postacie w polityce, czy jakieś postacie z kręgu kultury, którzy byli. Dobrze, pokażę wszystko. To jest zbliżenie, żebyście zobaczyli, jak wyglądają niszczyciele. W zasadzie to są, część to są takie niszczyciele lżejsze, eskortowe. E, tutaj dla porównania macie Kapitani Romani. E, to macie Kapitani Romani, a to macie Soldati. Także widać, że to jest dużo mniejszy e, e, okręt, ale ma, e, z tego co widzę, sześć wyrzutni torped, więc no, stanowi całkiem niezłe zagrożenie. Chyba to są takie słabsze te torpedy. Dobrze, nieistotne. E, dobrze, to jest flota włoska, nie będę przedłużał. Zmniejszymy obraz, żebyście wszystko mogli zobaczyć z lotu ptaka. E, jak widzicie, tak. Lotniskowce, które nigdy nie osiągnęły zdolności boju, oprócz tego przewożącego wodnosamoloty. E, największe pancerniki klasy Littoria, mniejsze pancerniki, ciężkie krążowniki, lżejsze krążowniki, czyli ta klasa Kapitani Romani, późniejsze niszczyciele oraz same niszczyciele. No dobra. To jest moja flota do e, gry Victory at Sea. E, miałem zrobić krótszy film, a znowu wyszło mi ponad dwadzieścia minut. No dobrze, na tym kończymy. E, napiszcie w komentarzach, czy Wam się to podobało, czy chcecie dalej oglądać takie filmy, co o tym myślicie, czy w ogóle gracie w tą grę. E, no, okręty są uniwersalne, można je wykorzystać w każdej grze morskiej, tak? Tylko kwestia dogadania się z, z innymi graczami co do skali. Zresztą gry morskie są tak skonstruowane, że jeżeli ma, jeden ma flotę w skali tysiąc osiemset, a drugi, no nie wiem, dwa tysiące albo dwa tysiące czterysta, jesteśmy się w stanie dogadać, tak? Co do, co do gry. No dobrze. W takim razie subskrybujcie, jeżeli tego nie zrobiliście, dajcie łapkę w górę, naciśnijcie dzwoneczek, te wszystkie e, czary mary, które trzeba robić na YouTubie, żeby, żeby kanał się rozwijał. No i zapraszam na kolejny film. Do zobaczenia.